Konsekwentnie angielskie kluby wyciągają z Bundesligi tych najzdolniejszych piłkarzy, tych z największym potencjałem. Oczywiście za nich też słono płacą, no bo i sporo kosztował Florian Wirtz, i sporo kosztował Hugo Ekitike, i sporo kosztował Benjamin Šeško, a kolejnym piłkarzem, który ligę niemiecką zamienia na ligę angielską, został Piero Hincapie, który z Bayeru Leverkusen przenosi się do Arsenalu, wobec czego postanowiliśmy nagrać taki awaryjny odcinek Doppelpacka. Marcin Borzęcki, Tomek Urban, witamy Was serdecznie.
Dzień dobry.
Zdajemy sobie sprawę, że ten odcinek najbardziej zainteresuje fanów Arsenalu, którzy będą z uwagą teraz śledzili poczynania nowego obrońcy. Natomiast myślę, że też po prostu kibice Premier League są ciekawi, za kogo kanonierzy wydali tyle pieniędzy, choć pewnie z perspektywy angielskiej to wcale nie tyle. My czasem wciąż jako fani Bundesligi łapiemy się za głowę, że ktoś może kosztować sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto milionów, ale trzeba się już do takich sum przyzwyczaić w piłce nożnej. To Tomek, powiedzmy sobie może na początku w ogóle, co to za zawodnik, bo pewnie to, co wiedzą na razie kibice Arsenalu po takim pobieżnym przejrzeniu Transfermarkta, to że jest to obrońca, lewonożny obrońca, młody, zdolny, ale już nawet dobrze doświadczony, nawet już to doświadczenie zebrał całkiem solidne w Bayerze Leverkusen, ale pewnie wciąż mają więcej znaków zapytania niż odpowiedzi.
To jest piłkarz bardzo wszechstronny, piłkarz, który może grać w zasadzie na trzech pozycjach, a jakbyśmy tak to rozbili na systemy taktyczne, to tych pozycji byłoby pewnie więcej, no bo tak, zagra jako jeden z dwóch środkowych obrońców w czwórce, zagra jako jeden z trzech środkowych obrońców w trójce, jako półlewy, zagra jako lewy obrońca i zagra też jako lewy wahadłowy. Jest więc naprawdę bardzo wszechstronny. Arsenal ma w swoich szeregach dwóch podobnych piłkarzy, Calafioriego i Kiwiora, natomiast są oczywiście pewne różnice między nimi a Hincapiem. Pewnie przedstawimy to też na, na grafikach, z zastrzeżeniem oczywiście, że porównujemy piłkarzy z różnych lig i to zawsze e, pozostawia w głowie taki znak zapytania, że to porównanie nie musi być aż tak bardzo miarodajne, natomiast daje jakiś pogląd tego, jaką charakterystykę ma Piero Hincapie. Musimy o nim powiedzieć tyle, że jest to piłkarz dwudziestotrzyletni, więc wciąż jeszcze relatywnie młody. No i dla mnie to jest absolutna bestia. To jest dla mnie topka obrońców w Bundeslidze. To jest zawodnik niezwykle twardy, niezwykle konsekwentny. Ta południowoamerykańska krew ma w jego żyłach troszeczkę większą temperaturę niż u standardowego Europejczyka, więc czasami głowa się zagrzewa i faktycznie kartki zbiera. Nie jest to piłkarz, który należy do przyjemniaczków. To jest piłkarz, który jest bardzo niewygodny dla napastników.
Ja powiem tylko ci Wejdę w słowo, jak tak się zastanawiam, patrzę sobie, on zagrał w Bayerze Leverkusen sto sześćdziesiąt sześć meczów, podejrzewam, że obejrzeliśmy obaj lwią część tych spotkań.
I myślę, że
Zastanawiam się, ile razy widziałem Piero Hincapie na boisku uśmiechniętego, no chyba policzyłem na palcach jednej dłoni, raczej ma taki zacietrzewiony, wkurzony wyraz twarzy, przeżuwa gumę, to też mu dodaje takiego, takiego vibe'u boiskowego agresora, no bo rzeczywiście on bazuje w dużej mierze na tym, że jest boiskowym takim, no nie chcę powiedzieć brutalem, ale, ale gra agresywnie, gra na granicy faul, co jednak nie wyklucza wielu przymiotów takich czysto piłkarskich, które on niewątpliwie posiada.
Tak, to prawda. No, jeżeli funkcjonujesz u Xabiego Alonso na lewym wahadle, bo często się to zdarzało w poprzednim sezonie, no to musisz mieć spore przymioty piłkarskie. Oczywiście podstawowym lewym wahadłowym był Grimaldo, ale Hincapie w tych systemach hybrydowych Alonso bardzo dobrze się odnajdował i on też w dużej mierze sprawiał, że Leverkusen mogło sobie w takich hybrydach funkcjonować, no bo łączył w sobie cechy i środkowego obrońcy, i bocznego obrońcy. Czasami się doklejał do pozostałych środkowych obrońców, czasami szedł bardzo szeroko i, i, i wysoko do akcji i radził sobie w tych aspektach naprawdę bardzo dobrze. Natomiast jego główne przymioty to jest, to jest taka właśnie agresja, o której mówiliśmy, i zdecydowanie gra w defensywie. I często się zastanawiamy, patrząc na piłkarzy idących z Bundesligi do Anglii, czy oni podołają fizycznie. Widzieliśmy chociażby ostatnio występ Floriana Wirtza, który na razie jest Florianem Witzem, czyli takim żartem i dowcipem, bo no nie funkcjonuje w Liverpoolu najlepiej w tych dwóch pierwszych meczach z Bournemouth i z Newcastle. Widziałem akurat oba mecze, no i Floriana Wirtza nie widziałem. To znaczy wiedziałem, że jest na boisku, ale nie widziałem go pod piłką, ale oczywiście to nie jest wątek o nim, na niego jeszcze przyjdzie pewnie pora i on pewnie też potrzebuje troszeczkę czasu. Natomiast o Piero Hincapiem powiedziałbym tak, on jest na Premier League fizycznie gotowy, no i przede wszystkim jest zdrowy jak koń. Kopie jak koń i jest zdrowy jak koń, bo jest w Bayerze Leverkusen od sezonu dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa i wyobraźcie sobie, szanowni widzowie, nie miał w tym okresie ani jednej kontuzji mięśniowej. Zdarzały się urazy mechaniczne, miał na przykład złamaną kość śródstopia w, na przełomie sezonu dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, jeśli dobrze pamiętam. Czy nie, na, po, na początku sezonu dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, o tak.
Tak, tak.
I pausował przez kilka meczów, ale potem wskoczył do pierwszego składu i właściwie trudno było sobie tę maszynkę Xabiego Alonso bez niego wyobrazić. Więc to też myślę jest bardzo istotne, że nie jest to piłkarz kruchy, tylko tak jak mówimy, piłkarz niezwykle zdrowy, twardy, silny, konsekwentny, bardzo dobrze broniący, co też wykażą te grafiki, o których mówiliśmy. No i myślę, że te sześćdziesiąt milionów euro, o których się mówi, jeśli chodzi o klauzulę odstępnego, to są naprawdę dobrze zainwestowane pieniądze.
No to, czego na pewno nie powiemy o Piero Hincapiem, to że jest to zawodnik o jakichś fenomenalnych atrybutach fizycznych, warunkach fizycznych, biorąc pod uwagę wzrost. Ma sto osiemdziesiąt cztery centymetry e, wzrostu, natomiast mam wrażenie, e, tak na bazie tego, tak, że tego nie widać, na bazie tego, jak go oglądałem, on sobie po prostu dobrze w powietrzu radzi, ma dobry timing, ma dobrą skoczność, więc okej, pewnie trudno byłoby mu wygrać pojedynek główkowy z napastnikiem mierzącym sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, natomiast na ogół w tych pojedynkach powietrznych radzi sobie naprawdę dobrze.
Nie widać tego.
Nie jest nie wiadomo jak rozbudowany też fizycznie, tutaj mam na myśli muskulaturę, taką e, obwód bicepsa czy, czy obwód klatki piersiowej, natomiast on, tak jak mówisz, jest fenomenalny w tych starciach fizycznych, jest bardzo agresywny, bardzo zdecydowany, bardzo pewny, e, potrafi grać. On też, to co jest na pewno zaletą Piero Hincapie, to że to nie jest obrońca, który czuje się dobrze tylko we własnym polu karnym, albo na linii pola karnego, albo tak maksymalnie osiemnaście metrów od własnej bramki. On może ganiać po całej połowie, może wyjść za napastnikiem, może zagrać na, w doskoku, może uprzedzić napastnika, do którego zmierza podanie. On naprawdę we wszelkich takich parametrach defensywnych czuje się bardzo dobrze i po prostu dzięki temu też potrafi pełnić kilka ról, co też, tak jak wspominałeś, w prostej linii przekłada się na liczbę pozycji, na których może zagrać. No, nam najczęściej podobał się oczywiście jako półlewy środkowy obrońca, bo i najczęściej na tej pozycji grał. Ja tak się nawet zastanawiam, Tomek, czy gdybyśmy mieli wybrać najlepszego obrońcę w poprzednim sezonie w Bundeslidze, w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwa tysiące dwudziestym piątym, no gdybyśmy wysunęli kandydaturę Piero Hincapie, to myślę, że mógłby ktoś się zgodzić lub nie, moglibyśmy polemizować, czy Hincapie, czy Upamecano, czy ktoś inny, natomiast to na pewno nie byłaby kontrowersja, to, to byłaby teza, którą byśmy na wielkim spokoju obronili logicznymi argumentami.
Absolutnie tak. No tak jak powiedziałem, dla mnie to jest topka obrońców w Bundeslidze i te warunki fizyczne niech nikogo nie zmylą w sensie wzrostu, bo tak jak mówiłem, tego na boisku w ogóle nie widać, także dlatego, że on bardzo często gra na wyprzedzenie i tak jak powiedziałeś, nawet jeżeli nie wygra pojedynku główkowego z napastnikiem powyżej metra dziewięćdziesięciu, to tak uprzykrzy mu życie, że ta piłka i tak z reguły spada pod nogami jego kolegów. Ja nawet sobie sprawdziłem, on wygrywa pięćdziesiąt sześć procent pojedynków powietrznych, przynajmniej w tamtym sezonie wykazywał taką wartość, co jest naprawdę niezłym, niezłym wynikiem, większym na przykład, lepszym niż chociażby Kuba Kiwior i dzielimy to przez dziewięćdziesiąt minut gry, żeby było w miarę, w miarę obiektywnie. Więc pod tym względem też specjalnie bym się o ten wzrost jego nie bał. No i tak jak mówię, on ma tę zaletę, że daje możliwość przejścia na system hybrydowy, bo można go śmiało ustawić na lewej obronie i grać nim jako półlewym środkowym obrońcą, który się przykleja, przy, przykleja do pozostałych dwóch środkowych.
I,
Więc myślę, że mi...
i co ważne też, i co ważne, to też nie jest taki nowoczesny boczny obrońca, który jest dobry z przodu, a, a jest potem słaby z tyłu, bo on naprawdę bardzo fajnie łączy te obie funkcje. A jakbyś go zestawił, tak sobie myślę, z, zaraz, zaraz ci dam głos, z Kubą Kiwiorem, no bo to też pewnie kibiców Arsenalu interesuje, skoro Kuba Kiwior, no nagrywamy to we wtorek po południu, e, więc mówi się, że dziś wieczorem jeszcze wyleci do Porto, pewnie ten transfer jest kwestią godzin, bo ja kiedy patrzę na obu piłkarzy, to mam wrażenie, że właśnie ten pierwiastek agresji, pierwiastek pewności siebie, pierwiastek zdecydowania tutaj Piero Hincapie demoluje Kubę Kiwiora.
Ja... Mhm.
Obaj mają bardzo dobrą lewą nogę, obaj potrafią wprowadzać piłkę do, do wyższych stref, natomiast no, kiedy myślę sobie, z kim chciałbym iść na wojnę, to zdecydowanie z, chętnie wybrałbym Piero Hincapie ko-, kosztem Kuby Kiwiora.
No ja już tu nie muszę chyba nic dodawać, bo powiedziałeś wszystko tak naprawdę. To jest, myślę, główna różnica, czyli taka pozytywna agresja u Piero Hincapiego. On te aspekty defensywne w statystykach ma na znacznie wyższym poziomie niż Kuba Kiwior. W wielu aspektach są do siebie zbliżeni, zwłaszcza jeśli chodzi o operowanie piłką. Natomiast jeżeli chodzi o liczbę odbiorów, o liczbę przechwytów, no to, to zdecydowanie, zdecydowanie jest po stronie Piero Hincapiego, ale tak jak mówię, podkreślamy, że to też zależy od sposobu gry drużyny, od tego, czy jesteś nastawiony na szybki odbiór, na, na agresywny kontrpressing, czy, czy jednak grasz troszeczkę głębiej, więc zachowujemy oczywiście umiar, jeśli chodzi o te porównania, ale to, co się na pewno będzie kibicom Arsenalu rzucało w oczy, to ta zdrowa agresja u Hincapiego, tym na pewno będzie Kubę Kiwiora przewyższał.
Tak, bo to, bo to zawsze...
No i to jest istotne, bo taki piłkarz potrafi przenieść tę iskrę na przykład z trybun na, na murawę, potrafi pobudzić też, też kibiców, potrafi poderwać zespół w trudnych momentach. To będzie facet, który nie pęknie na robocie. To będzie taki facet, który niezależnie od tego, czy drużynie będzie szło, czy nie będzie szło, no to on nie będzie zaniżał jej poziomu na przykład w takich trudnych momentach.
Znaczy wiesz, to, to, to jest taki gościu, że idziecie wieczorem we dwóch, przechodzicie przez ciemną bramę, tam stoi dziesięciu gości i ty ciągniesz go za koszulkę, mówisz, nie no, chyba spadamy, a on mówi, nie no, tłuczemy się, przecież mieliśmy przejść na drugą stronę bramy, więc nie będę jak jakiś leszcz wracał do domu, tylko idę przed siebie.
Nie chcę, nie chcę cytować, nie chcę cytować e, chyba najsłynniejszego e, cytatu właśnie, czy najsłynniejszego powiedzenia w historii polskiej siatkówki, e, czyli to, co powiedział Tomasz Fornal podczas meczu Igrzysk Olimpijskich z Amerykanami, ale to jest właśnie charakterystyka Piero Hincapiego. No to się będziemy z nimi bić po prostu, więc, więc to jest właśnie tego typu zawodnik.
Tak jest. A s-, a czy jesteś w stanie po paru latach obserwacji Piero Hincapie, bo on w ogóle trafił do Bayeru Leverkusen w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, e, więc kilka już lat gra w tym zespole, zwłaszcza, że tak jak mówiłeś, kontuzje go sukcesywnie omijały, dzięki czemu naprawdę mógł sporo tych meczów rozegrać. Wskazać jakieś wady, jakieś defekty tego zawodnika, no bo właściwie cały czas się nad nim rozpływamy, mówimy, jaki to nie jest świetny, to może jednak jest coś, co twoim zdaniem, e, powinien Piero Hincapie w trakcie przygody już z Arsenalem poprawić, żeby, żeby skoczyć na wyższy poziom.
No powiedziałeś, że nie jest to nowoczesny obrońca i to jest chyba, albo inaczej, no nie jest to typ nowoczesnego obrońcy, lepszego z przodu, a gorszego z tyłu. Tu jest odwrotnie. On jest niezły z przodu, a bardzo dobry z tyłu. Myślę, że można popracować nad aspektami ofensywnymi, nad aspektami technicznymi, natomiast szczerze mówiąc, patrząc na jego charakterystykę, zupełnie mi to nie przeszkadza. To nie będzie obrońca, który będzie ci dawał, nie wiem, dziesięć asyst w sezonie, to będzie obrońca, który ci powstrzyma te dziesięć asyst po, po stronie przeciwnika. Więc oczywiście te aspekty ofensywne można, można rozbudować, można poprawić, natomiast nie sądzę, by by to był jakiś główny problem w jego grze. On to ma na przyzwoitym poziomie. No tak jak mówię, jeżeli funkcjonujesz na wahadle u Xabiego Alonso, czy generalnie jako boczny obrońca, to musisz dysponować odpowiednimi aspektami fizycznymi, od, od, odpowiednimi aspektami piłkarskimi, także jeśli chodzi o grę ofensywną.
To jeszcze zastanówmy się nad tą ceną, czy, czy naszym zdaniem jest uzasadniona. Wiemy, że też cena jest podyktowana wprost klauzulą, która jest w kontrakcie Piero Hincapie, czyli te około sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu milionów euro. Taka kwota jest zawarta w umowie, więc Bayer Leverkusen nie ma żadnego pola manewru. Arsenal wpłaca tę kasę i po prostu ma piłkarza. To jest zawodnik, który kontraktem z Bayerem był związany do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, a więc jeszcze naprawdę spory zapas miał Simon Rolfes, dyrektor sportowy Bayeru Leverkusen, żeby ewentualnie tym zawodnikiem ekwadorskim zarządzać, no ale wydaje się, że ta klauzula jest też w pełni uzasadniona. Wiemy, że to nie jest może najbardziej seksowne nazwisko na rynku, że to może nie jest najbardziej rozchwytywany zawodnik na rynku, ale wydaje mi się, że też biorąc pod uwagę to, iż często płaci się za potencjał, no to tutaj ta suma na pewno nie jest wobec Piero Hincapie przesadzona.
Nie no, długość kontraktu, e, brak kartoteki, jeśli chodzi o kontuzję, tak jak powiedzieliśmy, tylko jeden uraz mechaniczny, taki poważniejszy w ciągu tych czterech lat. Um, wszystko się zgadza tak naprawdę. Ja tutaj nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń do, co do ceny. Uważam, że to jest y, uczciwie skalkulowana klauzula, odpowiadająca y, sytuacji na rynku, odpowiadająca też jego charakterystyce, no bo też pamiętajmy, że lewonożni obrońcy, czy to środkowi, no czy też boczni są w cenie, to jest poszukiwany profil. Tutaj mamy piłkarza, który jest jeszcze relatywnie młody, no bo dwadzieścia trzy lata to jest taki piłkarz, na którym jeszcze możesz zarobić za trzy czy cztery lata, sprzedając go dalej. Więc myślę, że ta cena jest w tym przypadku naprawdę dobrze skrojona, jest adekwatna pod, pod tego piłkarza.
Jeszcze mi tak, Tomek, na koniec jedno porównanie przyszło, bo gdyby starać się naszych widzów naprowadzić, jakie, z jakim piłkarzem najbardziej nam się kojarzy półlewy środkowy, przepraszam, no, Hincapie jako półlewy środkowy obrońca, nie wiem, czy się zgodzisz, ale dla mnie jest to zawodnik w dużej mierze podobny też do Joško Gvardiola, też właśnie choćby z uwagi na ten aspekt agresji w grze.
Tak, ja myślę, że to jest dobre porównanie. Joško Gvardiol oczywiście jest obrońcą kompletniejszym i jest piłkarzem, który ma znacznie więcej cech ofensywnych i pod tym względem pewnie Piero Hincapiego przewyższa. Jest też taki bardziej, powiedziałbym, dopakowany. Natomiast to porównanie, myślę, nie jest bezpodstawne. To ma, to ma rację bytu i myślę, że, że rzeczywiście można ich ze sobą zestawić.
No to myślę, że temat Piero Hincapie wyczerpaliśmy. Mam nadzieję, że nasi widzowie są zadowoleni. Po tej piętnastominutowej zajawce na temat ekwadorskiego obrońcy będą się teraz Bardzo uważnie mu przyglądać i z dużym optymizmem. Jeż-, jeżeli jesteście nam wdzięczni za tę pigułę informacji na temat dwudziestotrzylatka, no to z przyjemnością przyjmiemy e, komentarze, lajki, subskrypcje, to nam na pewno też pomoże e, napędzać nasz e, kanał i, i tworzyć mu też pewne, pewne zasięgi, bo jak na razie idzie naprawdę bardzo fajnie, także e, jeżeli jeszcze jakieś transfery się w sierpniu wydarzą z Bundesligi do Premier League, zwłaszcza jakieś głośne, to na pewno e, na kanale Doppelpack e, dowiecie się o danym piłkarzu, gdziekolwiek by on nie trafił, czy to będzie Chelsea, czy to będzie Arsenal, czy Liverpool. A za dzisiaj Wam serdecznie dziękujemy. Marcin Borzęcki i Tomek Urban.
Dzięki bardzo.